Organizator poprosił mnie, abym przestawił motocykl. Bardziej reprezentacyjne miejsce. Motocykl stał z tyłu, ale jak to mówią, ostatni będą pierwszymi i motocykl został, tak powiem, z końca i znajduje się pod samym ołtarzem.
Ojciec Tadeusz sprzątał.
Tak. Tak. No. Czyli dostałem błogosławieństwo organizatora i za to, że przyjechałem zabytkowym motocyklem, dostałem za darmo blachę. Bóg zapłać. Tomaszu. Blacha jest za darmo, miałem kupować, ale no. O, jest coraz cieplej. Słoneczko wyszło. Tak powiem, tutaj jest dość takie klimatyczne miejsce. Dobra organizacja, to wszystko. I naprawdę warto tutaj przyjeżdżać.
No ale z tą łapką już idzie.
Tutaj jeszcze dostałem od pana naklejki i wizytówkę.
Teraz,
Za te zdjęcia to będę dzisiaj cały wieczór opowiadał, jak przyjdą.
Tak, wyślę zdjęcia.
Naprawdę.
Wizytówka, wizytówka.
Pierwszy raz to motorem, bo jeszcze kiedyś jak byłem intruderem, to tam na dole to było mnóstwo motorów, a tutaj tak pod kościółkiem to jest jedyna okazja.
O, tutaj mam. Tak, wiem. Tutaj mam wizytówkę. Wiem.
może gdzieś te obroty takie są, jak się jedzie.
O. Czy jak blacha jest, to jest dobrze. Dobra, trzeba porobić jakieś jeszcze focisze. Tutaj mój Nikon jest. Mój Nikon.
Tam jest na parapecie antenka taka długa, dłuższa, bo pod radyjką. Jak przyjedziesz, to mi się odezwij, to
O, idzie przodownik.
tam leży na parapecie.
Będzie święcenie.
O, trzeba tych najgorszych diabołów poświęcić.
Jeszcze tym razem. Dzięki piękności. Będzie tam mała.
MZ-ka. No. Dobra.